Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział przypowieść, ponieważ był blisko Jeruzalem, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc: pewien człowiek szlachetnego rodu udał się do dalekiego kraju, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc dziesięciu sług swoich, dał im dziesięć min i rzekł do nich: obracajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła dziesięć min. Odpowiedział mu: dobrze, sługo dobry, ponieważ w drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad dziesięciu miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła pięć min. Temu też powiedział: i ty miej władzę nad pięciu miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, oto twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym, bierzesz, czego nie położyłeś i żniesz, czego nie posiałeś. Odpowiedział mu: według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym, biorę, gdzie nie położyłem i żnę, gdzie nie posiałem. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku, a ja po powrocie bym je z zyskiem odebrał? Do obecnych, do obecnych zaś rzekł: zabierzcie mu minę i dajcie temu, który ma dziesięć min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już dziesięć min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Po tych słowach szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Oto słowo Pańskie.
Bo dla nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka, uczynił go obrazem swej własnej wieczności, a śmierć weszła na świat przez zawiść diabła. Dla nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka, mówi Księga Mądrości, drugi rozdział, dwudziesty trzeci werset. Bardzo ważne jest, aby zacząć, mówiąc o śmierci, zacząć od tego fragmentu, żeby uświadomić sobie, że Bóg, który stworzył człowieka w raju, stworzył go po to, aby człowiek mógł tam żyć szczęśliwie, mógł być płodny, rozwijać się, takie przykazanie Bóg dał pierwszym rodzicom. Natomiast przychodzi zły duch pod postacią węża, kusi, chce, aby człowiek odszedł od człowieka i to jest moment, kiedy wchodzi śmierć. Wcześniej człowiek, który nie miał grzechu, który nie popełnił nic złego, który był wierny Bogu, odszedłby tak, jak odeszła Matka Boża, to znaczy przez zaśnięcie. I z duszą i z ciałem została wzięta do nieba. W momencie, kiedy przychodzi śmierć, te plany się pokrzy- pokrzyżowały, trochę inaczej to wygląda. Śmierć zawsze jest trudem. Gdy patrzymy z naszej perspektywy, jest czymś, czego raczej nie chcemy, czego się boimy, czego unikamy, bo pamiętam taki pogrzeb, gdzie jeden kapłan żegnał swoją mamę. Biskup powiedział takie piękne słowa, gdzieś zapadły mi to mi w sercu. To był starszy kapłan, mój proboszcz. Powiedział, że nieważne w jakim wieku odchodzi bliska mama czy ojciec, zawsze jest za wcześnie. Są takie osoby, które kochamy i chcielibyśmy, aby dłużej były przy nas, bo tak jakby zmienia się trochę nasze życie wtedy, kiedy zaczyna brakować jednej z tych tak ważnych dla nas osób. Natomiast to jest perspektywa nasza, a perspektywa tej osoby, która odchodzi, zwłaszcza w starszym wieku, jest często taką perspektywą, jeszcze jak zostanie sama tutaj na świecie, że przechodzi przez pewien próg z tego świata do życia drugiego, staje przed Bogiem, staje też ze swoimi przodkami. Może dołącza wtedy do swoich rodziców, za którymi tęskniła ta osoba. Może spotyka się ze swoimi dziećmi, które może wcześniej odeszły do Królestwa Niebieskiego i tam patrzyły na tych, których musiały opuścić przedwcześnie.
Poznamy się po miłości w niebie, wtedy, kiedy staniemy przed Bogiem, a wtedy, kiedy będziemy w czyśćcu, będziemy tymi, którzy będą się oczyszczać pewnie też z tymi swoimi bliskimi. Ta perspektywa tej drugiej strony Boga jest tą perspektywą, gdzie On też czeka na to spotkanie. Z radością na to, aż my dojdziemy do tego momentu, który jest nam wyznaczony i przejdziemy na drugą stronę. Stąd też śmierć, zaśnięcie, przejście jest z tej strony Królestwa Bożego wielką radością, bo to kończy swoją pielgrzymkę tu na ziemi. Często człowiek cierpiący, umęczony, bo przez wiele trudów trzeba nam wejść do Królestwa Niebieskiego. A to wszystko kończy się w momencie śmierci. Taki pewien, takie pewne uwolnienie, które przychodzi dla nas, pewna łaska, która przychodzi. Dlatego śmierci nie powinniśmy się bać. Święty Jan Paweł drugi, kiedy odchodził, miał tę piękną modlitwę, którą zanosił: pozwólcie mi odejść do domu Ojca. I modlił się też o to spotkanie. Kiedy Ratzinger, późniejszy Benedykt szesnasty, mówił na pogrzebie o tym odejściu, mówił właśnie, że no Jan Paweł drugi teraz pewnie w domu Ojca nam przez okno macha. Piękny obraz, tak jakby tego papieża, który dalej żyje, tej świadomości, że Jan Paweł drugi nie odszedł, że jest pośród nas. Że w dobrych zawodach wystąpił, że wiary ustrzegł, jak mówił też święty Paweł. Kiedy popatrzymy na dzisiejsze pierwsze czytanie i na matkę, która widzi śmierć swoich siedmiu synów w ciągu jednego dnia, można sobie zadać pytanie, skąd ona miała w sobie tyle odwagi, aby nie ustać, ale aby też zachęcać swoich synów do tego, żeby nie zjedli no, kawałka wieprzowiny, ale aby byli wierni prawu Bożemu. I to może nas dziwić, zwłaszcza w tym czasie, kiedy jeszcze ta wiara w życie po śmierci nie była taka mocna, ale nie dziwi nas wtedy, kiedy sobie uświadomimy, że ta matka wiedziała jedną rzecz, że są rzeczy ważniejsze niż nasze życie, o które warto zadbać, za które warto oddać też życie. Taką wartością na przykład jest dla niej było to, aby być wiernym prawu Bożemu. Piękne świadectwo też tej odwagi, kiedy zachęca swojego najmłodszego syna, może tego ukochanego syna, tego, którego ostatniego urodziła, którego wykarmiła, nosiła w swoim łonie wcześniej. I mówi tak, synu, nie bój się, Pan odda ci to, tę twoją wierność, którą masz. Nie bój się, bądź wierny. Nie bój się tego, aby zaświadczyć o tej wierności. Księga Machabejska ma wiele takich opisów. Kiedy człowiek Wczoraj też mieliśmy piękny przykład Eleazara, starca, który staje też przed taką możliwością, możesz oszukać. Damy ci mięso, mówią jego przyjaciele, które nie było poświęcone bożkom, mięso wieprzowe. Udasz, że jesz. A on mówi, nie będę udawał, bo zgorszę młodych. I patrząc na moje życie, zobaczą, że pod koniec życia stracił tę wartość, która była dla niego ważna. Jest wartość ważniejsza nawet niż życie. Święta Rita, współczesna święta, można powiedzieć, nie tak odległa jak matka z Księgi Machabejskiej, kiedy ginie jej mąż, a synowie chcieli pomścić tego męża, zaczyna modlić się o to, żeby prędzej jej synowie zginęli, umarli tu na ziemi, niż żeby popełnili wielkie przestępstwo, zbrodnię zemsty i zabójstwa drugiego człowieka. I ta modlitwa została wysłuchana. Jej synowie odeszli. I ona patrzyła na tę śmierć, jak umierali. Ale matka, która miała głęboką wiarę, że lepsze dla nich jest to, aby Pan Bóg zabrał ich wcześniej, niż aby popełnili zbrodnię i poszli do piekła, czy żeby ich życie się pokomplikowało. Kiedy myślimy o śmierci, ona jest trudna wtedy, kiedy przychodzi, ale jesteśmy zachęceni do tego, aby się nie bać śmierci, aby się przygotować do tego momentu, kiedy Pan wezwie każdego z nas, do momentu, kiedy staniemy przed Nim. Jest taka piękna praktyka, jeżeli chodzi też o nasze życie, którą możemy praktykować, też praktyka dobrej śmierci. Święty Jan Bosko miał raz w miesiącu taki dzień ze swoimi wychowankami, kiedy mieli za zadanie tego dnia modlić się, uporządkować wszystkie swoje sprawy osobiste, sprzątać też to, co było przy nich, tak jakby mieli się przygotować na moment swojej śmierci. Ktoś powie, dziwne, jak można z młodymi takie rzeczy robić. A czy Dominik Savio nie umarł, jak miał piętnaście lat? A czy koledzy z boiska, ze szkoły, z grupy teatralnej, z chóru, z orkiestry, od y, tych, którzy byli u świętego Jana Bosko, nie umierali, zanim nie ukończyli nawet osiemnastu lat? Bardzo mądre ćwiczenie miesięczne, kiedy też praktykowano spowiedź świętą, porządkowano swoje sprawy. Dlaczego jest pierwszy piątek miesiąca? Dlatego, że mam pójść do kościoła? Może też, bo są obietnice, że nie umrzesz bez sakramentów. Ale pomyśl też o tym, że raz w miesiącu możesz mieć taki moment, kiedy możesz sobie coś uporządkować.
Na procesie kanonizacyjnym, beatyfikacyjnym księdza Popiełuszki, jego proboszcz pierwszy zeznawał, tak jak spotkał świadectwo Popiełuszki takiego mocnego zaufania do Bogu też związanego ze śmiercią, bo Popiełuszko przeżywał, prze, prze, przeczuwał, że on umrze. I w tym momencie, kiedy czuł, że ta śmierć już przychodzi, pojechał do swojego pierwszego proboszcza. Miał wiele spraw, jak był młodym wikariuszem, na głowie zajmował się różnymi rzeczami i ta współpraca z proboszczem nie zawsze była dobra. I uklęknął przed swoim proboszczem wtedy i prosił na kolanach o przebaczenie. Proboszcz mówi, że to było piękne takie świadectwo, popatrzenie na człowieka, który no, czuje, że umrze, który chce uporządkować swoje życie. Zaznał to też wtedy, kiedy był ten proces. Co czujesz? Może jest taki, tak, coś takiego, co ty powinieneś uporządkować w swoim życiu. Praktyka dobrej śmierci. O czym powinieneś pomyśleć? Ci młodzi chłopcy u Jana Bosko mieli też różne modlitwy, które odmawiali właśnie w tym czasie. Dzisiaj na spotkaniu na dole, które będzie po mszy świętej na nabożeństwo, na nabożeństwie też te modlitwy odmówimy. Piękne modlitwy, które pomagały tym młodym przygotować się do dobrej śmierci. Dzisiaj mieliśmy też jeden pogrzeb w naszej parafii i ksiądz przytoczył bardzo ciekawe świadectwo siostry Irlandki, siostry zakonnej Claire Crockett. Urodziła się w osiemdziesiątym drugim roku, zmarła pięć i pół roku temu. Pochodziła z Derry w Irlandii Północnej. osiemnaście lat dla niej wiara była obojętna. Marzyła o karierze medialnej, o aktorstwie, chciała być sławna. Była prezenterką już w młodzieżowym programie jednych z kanałów telewizji brytyjskiej. Zaczęła dostawać propozycje gry w filmach. Piękna kariera. Pojechała w dwutysięcznym roku na adorację do Hiszpanii. No, adorację krzyża, no niekoniecznie na to, ale do Hiszpanii ze znajomymi namówiona. Trafiła w Wielki Piątek na liturgię i tam usiadła w ostatniej ławce, to nie była zainteresowana tym wydarzeniem religijnym. I wszyscy szli ucałować krzyż, ona też podeszła. Kiedy przyłożyła usta do krzyża, to wtedy poczuła, że jest kochana przez Chrystusa, który umarł za jej grzechy. Zobaczyła również, że Chrystus od krzyża przybity, że Chrystusa do krzyża przybiły jej grzechy. Pycha, próżność, pijaństwo, nieczystość już kosztowała pierwszych.
stron życia celebryckiego. Wiedziała, że nie może kontynuować tego życia. Po mszy świętej siedziała w tej ostatniej ławce i się trzęsła od płaczu. Spytana przez siostry, dlaczego płaczesz, co się stało? Mówiła tylko, on mnie kocha, on umarł za moje grzechy. Potem poszła porozmawiać z ojcem Rafaelem, który prowadził tę adorację i gdzieś tam jej się wypsnęło, chce zostać zakonnicą. Została tą zakonnicą. Kiedy miała trzydzieści dwa lata, była już w Ekwadorze, wiedziała, że wcześnie umrze. Miała życie grzeszne do tej osiemnastki, ale potem powiedziała siostrze starszej, siostro, ja wcześnie umrę, odejdę z tego świata. I, i ta siostra mówi, nie, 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 jesteś młodą, będziesz żyła długo. Nie, ja wcześnie umrę, ale to nie ma znaczenia, kiedy. Ważne jest, czy ja dzisiaj jestem gotowa, aby stanąć przed Panem, czy mam swoje sprawy uporządkowane, czy ja służę tu, gdzie jestem. I było trzęsienie ziemi za chwilę. W tym domu zginęła tylko jedna osoba, ta siostra. Umarła w opinii świętości. Ale dla niej było ważne to, że ja robię to, co mam robić. I dzisiaj na tym pogrzebie był pogrzeb szafarza, który do końca swoich dni zawsze nakładał albę, stał przy ołtarzu. To było jego zadanie. Nawet jakby nie był potrzebny. On stawał przy ołtarzu, bo chciał służyć. Dzisiejsza Ewangelia mówi o minach. Dostałeś pewne zadania, które masz robić. Jak się przygotowujesz do, do śmierci? Właśnie robiąc to, do czego Bóg cię zaprasza. Te proste rzeczy, które są. Praktyka dobrej śmierci. Byśmy umarli przy Jezusie i przy Maryi. Kto umiera jak święty Józef przy Jezusie i przy Maryi? Kto żyje sakramentami? Ten, kto zawierza się Maryi, kto się modli. Oni są przy Nim. I taki człowiek dobrze umrze. Piękny temat dzisiejszego nabożeństwa. I święty Józef, który chce nas wprowadzać w tę tajemnicę. Na nabożeństwie po mszy świętej powiemy trochę więcej też o śmierci Jezusa i o tym, co się tam wydarzyło. Piękne obrazy, które nam daje Biblia. I będziemy prosić dla tych, którzy cierpią, których może życie się zatrzymało po śmierci kogoś bliskiego. Pamiętam kiedyś kobietę we Włoszech. Przyjeżdżałem do jednej parafii co roku spowiadać na święta Bożego Narodzenia. Ona została zablokowana po śmierci swojego męża. I dopiero po jakimś czasie, po którejś tam spowiedzi, powiedziała, że na nowo chce żyć. Nie chce żyć w śmierci i w żałobie, ale wie, że Bóg coś dla niej jeszcze ma. Chcemy modlić się o to, aby Bóg to odblokował w nas, jeżeli takie jest nasze doświadczenie. I też modlić się o to, abyśmy tak żyli, abyśmy mieli tę dobrą śmierć z Jezusem, z Maryją, abyśmy już teraz dobrze, święcie żyli.